W olsztyńskiej Poliklinice zawisł dzwon życia. To inicjatywa Fundacji Pokonaj Raka.
Dzwon życia ma za zadanie mm, pacjentowi, który opuszcza szpital, y, symbolicznie uderza w ten dzwon i jakby cieszy się wewnętrznie i oznajmia światu, że zakończył leczenie.
Ten moment to także duża dawka motywacji dla innych pacjentów.
Bardzo ważny jest ten moment, kiedy pacjenci, ci, którzy zostają w szpitalu, oni wypełniają się nadzieją, że wkrótce również uderzą w ten dzwon.
Jako pierwsza w dzwon uderzyła Dorota Morawska, pielęgniarka koordynująca zakład endoskopii w Poliklinice. Jest ona także jedną z byłych pacjentek onkologicznych tej placówki.
Jestem już po chorobie onkologicznej i ten dzwon, ten dzwon życia ma dla mnie naprawdę niebywałe, symboliczne znaczenie, ponieważ właśnie mija dziesięć lat, odkąd zachorowałam.
W ceremonii odsłonięcia dzwonu uczestniczyli pacjenci, przedstawiciele dyrekcji, a także pielęgniarki i lekarze, którzy zgodnie podkreślają, że aspekt psychiczny i siła woli osób chorujących na raka są niezwykle ważne w procesie leczenia.
Powinniśmy również wspomagać pacjentów psychologicznie, co nie jest oczywiście łatwe, ale tego typu elementy jak najbardziej no, pozwalają pacjentom cieszyć się lepszą, nazwijmy to, jakością życia podczas leczenia.
To jest coś, co jest, co widzieliśmy w wielu ośrodkach, szczególnie hematologii dziecięcej, i tam jest to dla tego dziecka i dla jego rodziny coś bardzo ważnego. Ten moment wywołuje łzy w oczach całego oddziału.
Szpital Kliniczny M S W I A z Warmińsko-Mazurskim Centrum Onkologii w Olsztynie dołączył do grona piętnastu innych placówek, w których znajduje się dzwon życia.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.